Pijemy teraz!
Skręcamy bletki. Jeśli już.
Pauza i od nowa. To jest dobre. Dzisiaj nauczymy się skręcać skręta. Więc pierwsze, bleteczka, filterek własnej roboty, maskotti i tytonik. Więc tak, nakładamy sobie tytonik. Ładnie, spokojnie. Szczerze, zielony by się przydało. Filterek wkładamy. Ładnie sobie tu ugnieciemy. Odpowiednia jest idealna zawartość tytoniu. Na początku musi być więcej, przed filtrem ma być mniej. Ładnie ukręcamy wokół filtra pierwszą część. Minetka.
Mocniej skręć,
Oj tam, oj tam. Ukręcamy końcówkę. Chyba że za dużo weźmiemy tytoniu, to trzeba krzaczuszki wyrzucić. Dobra, jest.
żeby się nie zmarnowały.
Właśnie, żeby się nie zmarnowało. Bierzemy zapalniczuszkę.
I nie wyjdzie.
Pach. Wysuszymy.
<laughs> Zjaramy.
A jest ładny blancik.
Będziesz przyjarał.